How you doing, guys? Mam dla was bardzo dobrą wiadomość, gdyż okazało się, że Klocuch żyje. Wczoraj wrzucił nowy filmik. I, i tutaj od razu robi konkurs w tym filmie.
A zrobione będzie. Y, No, te, co wysłał ktoś mi i będzie
Trzeba zrobić mu tło konta. Ja się już tym zająłem. Piękne tło zrobiłem w moim stylu. To Klocuszek będzie mógł się tak do mnie upodobnić.
to na co pierwszym.
Jest jeszcze w tle tutaj jakaś muzyka dziwna, puszczona od tyłu. I moim zdaniem to jest coś niemieckiego. Jakieś niemieckie disco, pewnie ze ślubu rodziców Klocucha. No ale nie wnikajmy w te szczegóły. Ja po prostu tutaj jestem tylko po to, aby wygrać konkurs. Tutaj podaję swój e-mail. Ok. Prześlijmy mu jeszcze to tło. Łapkujcie, subujcie, bo to bardzo motywuje. Trzymajcie się.